Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Końcówki Szachowe w 15 minut, czyli Waszej ulubionej serii poświęconej końcówkom szachowym. Dzisiaj mam dla Was kilka stosunkowo prostych pozycji, natomiast każdy szachista znać te pozycje powinien. Dlatego, drogi widzu, jeżeli masz braki w końcówkach, to zapinaj pasy i zaczynamy. Pierwsza pozycja, którą chciałem Wam pokazać, to pozycja, w której strona silniejsza posiada hetmana, strona słabsza piona, strona silniejsza jest na posunięciu, natomiast pion strony słabszej znajduje się bardzo blisko pola promocji. Oznacza to, że jeżeli będą na ruchu czarne, to czarne promują hetmana i mamy remis. Czy białe są w stanie tą pozycję wygrać, czy jednak jest to remis? Zaraz się dowiemy. Mam nadzieję również, że po tej lekcji tego typu końcówki już nie będą stanowić dla Ciebie żadnego problemu i będziesz znał technikę zarówno walki o zwycięstwo, jak i próby walki o remis. Aby móc tą pozycję wygrać białymi, białe muszą zdobyć w jakiś sposób piona E2. W innym przypadku nie są w stanie wygrać. Aby zdobyć piona E2, należy właśnie przyprowadzić króla w okolice piona E2. Nie ma innego sposobu na wygranie tego piona, ponieważ król czarnych będzie cały czas chodził sobie dookoła, no może nie do końca dookoła, ale będzie ciągle bronił swojego piona. I przez to hetman sam nie jest w stanie sobie poradzić z pionkiem E2 i królem, dlatego potrzebuje pomocy swojego własnego króla. Jednakże no nie możemy rozpocząć marszu królem, ponieważ no, czarne grożą promocją, więc jedyny sposób na to, by móc iść królem w kierunku piona, to stworzenie sytuacji, w której ten pionek nie może się poruszyć. A aby to zrobić, musimy wymusić ruch czarnego króla przed swojego piona. Czyli król musi znaleźć się na polu E1, dopiero wtedy będziemy w stanie zagrać naszym królem w kierunku piona E2. Jak tego dokonać? Na początku dajemy serię szachów. Król oczywiście nie idzie na E1, nie chce blokować swojego piona. My przybliżamy swojego króla i w momencie, gdy mamy możliwość zaatakowania naszego piona od tyłu z pola E3, należy taki ruch wykonać. Nie jest to ruch z szachem, natomiast nie musi być. Atakujemy piona, który jest niebroniony. Jedyny ruch, żeby obronić piona, to król D1. I teraz ważny moment. Następuje posunięcie hetman D3. Hetman atakuje króla, jednocześnie atakując pionka, wymuszając czarnymi ruch król E1 i ten ruch umożliwia białym podciągnięcie swojego króla w kierunku piona. Król zwalnia pole E1 i musimy zacząć cały proces od początku.
W momencie, gdy król odchodzi od piona, nasz hetman idzie za pionka E2, król broni, my dajemy podwójny atak, król blokuje swojego piona i podchodzimy królem. I tak w kółeczko. No można zagrać tu, niech będzie tutaj. W momencie, gdy król stoi, czas na polu E1, czas na naszego króla. A zagrajmy może tak. No i cała reszta jest już prosta. Także tak mniej więcej wygląda technika realizacji przewagi w sytuacji, gdzie pionek znajduje się na polu E bądź jak lustrzane odbicie na polu D. No właśnie. A co jeśli przesunę tego pionka na pole G? No więc spróbujmy zastosować dokładnie ten sam schemat działania. Załóżmy, że zagram posunięcie hetman F4. Król odchodzi, hetman idzie za pionka, król go broni, szach i podciągamy naszego króla. Tutaj tak naprawdę można, tak, hetman F2, król sobie idzie do rogu, dajemy szacha, król blokuje piona, podchodzimy naszym królem. Król odchodzi, szach, atakujemy od tyłu pionka, hetman F3, król musi iść na pole blokując swojego pionka, podchodzimy królem. I tutaj fajny moment, bo można oczywiście zastosować ten sam schemat, tak jak poprzednio, czyli zagrać posunięcie, czy to hetman F2, wymuszając posunięcie hetman H1, szach, król, no zresztą zagrajmy. I po prostu pociągnąć króla i wygrać tak jak w poprzednim przypadku. Natomiast tu nawet jest fajny motyw król H4. Okazuje się, że po dorobieniu hetmana czarne dostają mata. Także to, co należy zapamiętać, że w sytuacji, gdy strona silniejsza walczy z pionkiem, może ustawmy to, żeby było ładniej. W sytuacji, gdy strona silniejsza walczy z pionkiem, który jest na linii G, E, D bądź B, to wygrywa. Co jeśli pionki są na innych polach? No właśnie, spróbujmy się dowiedzieć.
Gdy pionek znajduje się na przykład na polu H7 i jest ruch czarnych, czy jesteśmy w stanie tą partię wygrać? Otóż po posunięciu król G8, oczywiście gdyby było posunięcie czarnych, to gramy posunięcie hetman H7 i tą pozycję oczywiście, hetman H8 i tą pozycję wygrywamy. Natomiast rozważmy sytuację, gdzie król stoi na polu G8, broni swojego piona, czy jesteśmy w stanie to wygrać? Otóż niestety, ale nie. Dlaczego? Ponieważ możemy dać serię szachów, ale król przeciwnika schowa się, jak zaraz zobaczysz, do rogu. I zarówno pionek, jak i król nie mają ruchów do wykonania, dlatego czarny, aby nie spatować, musi wykonać ruch. Dać przestrzeń, ale dając przestrzeń okazuje się, że król wychodzi, no i oczywiście znowu jest groźba promocji. Dlatego po ewentualnym kolejnym szachu znowu król idzie do rogu. Tutaj trzeba oczywiście białymi uważać na jeden motyw. Gdy hetman atakuje nas z boku, należy trzymać króla na linii G, ponieważ jeżeli przez przypadek pójdziemy do rogu, to dostaniemy również przez przypadek mata na F8. Także trzeba być czujnym do końca i nie ulegać schematom, że król przy pionku H musi iść do rogu. Musi iść do rogu, jeżeli hetman stoi na linii G. Jeżeli atakuje nas z boku, no to tak nie chcemy zagrać. No dobra, pokażę Wam może jeszcze jedną pozycję. Czy faktycznie jest tak, że wszystkie pozycje tego typu są remisowe? W poprzednim przykładzie widzieliście, że król czarnych był oddalony dość daleko, przez co nie mógł pomóc w ataku. Istnieją jednak sytuacje, w których gdy król jest stosunkowo blisko, nawet posiadanie piona H nie pomaga. I to jest jedna na przykład z tych pozycji. Chodzi o to, że czarne umożliwią promocję piona, ale w tym momencie w tym samym momencie zbudują siatkę matową i będą w stanie dostarczyć mata, dać mata przeciwnikowi. Jak tego dokonać? Hetman D7 szach, król sobie odchodzi na przykład na G6, hetman E6 szach, król idzie jeszcze raz na G7, hetman E7, król idzie na G8. Gdyby król poszedł na G6, no to tutaj sprawa jest bardzo prosta, bo hetman idzie na F8. Król nie ma jak podejść, nie ma jak promować piona, ma wystarczająco ruchów, żeby nie spatować. Więc tutaj należy odejść na G8. I teraz to, co jest istotne, zobaczcie, król F6. Dajemy możliwość białym promocji hetmana. Mało tego, hetman jest jeszcze promowany z szachem.
Król idzie na pole G8 i teraz okazuje się, że białe przegrywają. Hetman nie ma żadnego ruchu, król nie ma żadnego ruchu, to znaczy inaczej. Król nie ma żadnego ruchu, hetman nie ma żadnego ruchu, który uniemożliwi danie mata w następnych kilku posunięciach. Sytuacja jest beznadziejna. Hetman oczywiście tu zbije, hetman oczywiście tu zbije. Wszelkiego rodzaju ruchy hetmanem są oczywiście przygrywające. Tu oczywiście trzeba uważać na taki trik. Hetman F6. No i pytanie dla Was, widzowie, czy odbilibyście hetmanem, czy królem? Oczywiście królem, ponieważ jeżeli odbijemy hetmanem, to zobaczcie, ruch białych jest nie do wykonania, natomiast sam król nie jest w szachu, przez co jest to pat. Ale oczywiście po poprawnym odbiciu królem dajemy mata w następnym posunięciu. Dlatego, jak widzicie, trzeba być czujnym do samego końca. No dobrze, a co w przypadku pionka na linii F? Spróbujmy zastosować ten sam schemat działania. Król sobie podchodzi pod swojego pionka, by go obronić. Tutaj dodam, że gdyby pionek od razu został promowany, no to zobaczcie, jest posunięcie hetman A3 i wygrywamy hetmana. Dlatego tego zagrać nie mogły, ale tak naprawdę pozycja, którą chcemy rozważać, to jest pozycja, która dokładnie teraz stoi na szachownicy. Król poszedł na E7, ruch czarnych. Czy jesteśmy w stanie to wygrać, czy jednak nie? Hetman E5 szach. Zgodnie z zasadą, że chcemy spróbować sforsować sytuację, w której król przeciwnika jest przed pionem i uniemożliwia promocję. No dobrze, my atakujemy tego piona. Udało nam się to zrobić. Mamy chwilę czasu na naszego króla, żeby podszedł bliżej. Natomiast okazuje się, że po posunięciu król G7 my możemy dalej związać tego piona, król sobie odchodzi, damy szacha, damy szacha. I teraz ważny moment. Białe mają dylemat pomiędzy dwoma ruchami. Król F8, król H8. Wiemy doskonale, że po król F8 nastąpi posunięcie król D5 i król sobie łatwo podejdzie. Natomiast co jeśli król zagra na H8? Okazuje się, że pionka zbić nie można. To znaczy, nie bijąc tego pionka, białe będą promować tego pionka. Jeżeli zbijemy, to mamy pozycję patową. Biały król nie ma możliwości wykonania ruchu. Dlatego właśnie bardzo ważny motyw do zapamiętania, że przy pionku F i C, jeżeli król strony silniejszej jest oddalony i nie jest w stanie pomóc, no to te pozycje są remisowe.
Podsumowując, pionek jest na polu F bądź C bądź A bądź H. Te pozycje przy królu oddalonym są remisowe, natomiast przy pionkach B, D, E i G te pozycje są wygrane. No dobrze. To może jeszcze jedna pozycja. Zobaczcie, że mamy sytuację, w której faktycznie jest pionek F, jednakże król czarnych jest bardzo blisko. Czy jest to wygrana, remis? Jak to ocenić? Motywem, w którym czarne będą próbować wygrywać, to znowu motyw zbudowania tak zwanej klatki siatki matowej i umożliwienie promocji tego piona, promocji hetmana, a w tym samym czasie danie mata. Jak to osiągnąć? Zagrajmy posunięcie hetman A7. Ruch ten związuje piona, dlatego król sobie odchodzi. Oczywiście nie bijemy piona hetmanem, ponieważ nastąpi pat, jednakże mamy posunięcie król G6. I to jest ważne, żeby nie pomylić się i nie zagrać król H6, ponieważ po król H6 nastąpi promocja z szachem. Więc tutaj podchodzimy na pole G6. No i teraz, jeżeli nastąpi promocja, to dajemy mata. A jeżeli ta promocja nie nastąpi, no to biały król musi wykonać posunięcie, po czym również damy mata w dwa posunięcia. Także widzicie, że w pewnych sytuacjach ma znaczenie również, gdzie znajduje się król strony silniejszej. No dobra, a co w przypadku, gdy no właśnie, gdy król nie jest bardzo blisko, a no stosunkowo blisko, jak do tego podejść? Spróbujmy znowu zastosować podobny schemat. I teraz udało nam się zmusić króla do bycia przed pionem. No to gramy posunięcie król G5, król odchodzi, związujemy ponownie pionka, król idzie na przykład na G7. No i tutaj znowu trzeba być czujnym, bo jeżeli pójdziemy na H6, to dostaniemy promocję z szachem, więc idziemy na G6 i nawet jeśli nastąpi promocja, no to mat następuje na polu H8. Także przy polu G4 również Król jest stosunkowo blisko do tego, by zdążyć zbudować siatkę matową. Mam nadzieję, że troszkę pomogłem Wam zrozumieć końcówki hetman na pion. No i od tego momentu wszystkie Wasze pozycje będą skończyły się sukcesem. Bez względu na to, czy walczycie stroną silniejszą i chcecie wygrać, czy stroną słabszą i dążycie do remisu. Życzę Wam więc samych sukcesów, najlepiej zwycięstw i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć, cześć, cześć.